W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Chciałem przywitać pana prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej, pana profesora Lecha Kaczyńskiego wraz z małżonką, panią Marią Kaczyńską. Biskupa ordynariusza diecezji łowickiej, księdza biskupa Andrzeja Franciszka Dziubę. Starostów dożynek, panią Elżbietę Pysiak, rolniczkę, pana Janusza Futomę, rolnika, wszystkich rolników, ludzi pracujących na rzecz rolnictwa, bo to dzisiaj przecież jest święto dla rolników. Witam pana ministra rozwoju wsi, pana Marka Sawickiego, ministra infrastruktury pana Cezarego Grabarczyka, marszałka województwa łódzkiego pana Włodzimierza Fisiaka, przewodniczącego Sejmiku Województwa Łódzkiego pana Marka Pazula, starostę powiatu tomaszowskiego pana Piotra Kagankiewicza, wójta gminy Inowłódz pana Cezarego Krawczyka. Witam pana Romana Jagielińskiego, który był inicjatorem dożynek prezydenckich, bo trzeba o historii pamiętać, tych już powojennych. Chciałem prosić księdza biskupa, żeby odprawił mszę świętą w intencji rolników, bo ich ciężka praca wymaga dużo, dużo modlitwy, serdecznej modlitwy oraz za ludzi pracujących na rzecz rolnictwa. Teraz specjalna intencja, ksiądz prałat Roman Indrzejczyk będzie odprawiał mszę świętą za górników, którzy zginęli, oraz za ich rodziny. Mimo że przeżywamy czas radości, bo to jest dożynki czas radości, pamiętamy o tych ofiarach.
Te są szczególnym znakiem, bo uczestniczy w nich głowa naszego państwa, prezydent Najjaśniejszej Rzeczypospolitej. Dziękujemy Bogu za plony ziemi. Ale te plony ziemi, ciągle wydoskonalane naszym wysiłkiem, stają się coraz bardziej obfite i coraz bardziej znaczone geniuszem naszego rozumu. Tegoroczne dożynki prezydenckie nawiązują w swojej tradycji do wspaniałego początku, do 26 sierpnia 1928 roku, kiedy tutaj w Spale stanął prezydent Ignacy Mościcki z małżonką i po raz pierwszy przeżywał dożynki prezydenckie. To jest piękna tradycja, kiedy to rolnicy mogą w tak uroczysty sposób zaprezentować w swoich symbolach trud swojej pracy i owoc pracy oraz Bożego błogosławieństwa.
Kosz z owocami tegorocznych zbiorów wino niosą mieszkańcy wsi Kobejwoli. Płody ziemi, kosz z tegorocznymi warzywami niesie delegacja mieszkańców wsi Brzustów. Miody, produkty pszczele niosą przedstawiciele pszczelarzy z gminy Inowłódz i wieniec dożynkowy delegacji mieszkańców wsi Glitnik.
Przekażcie sobie znak pokoju.
Baranku Boży, który gładzisz grzechy Świata, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami.
Pobłogosław te wieńce żniwne, owoce i warzywa. Spraw, Panie, aby nikomu w tym roku nie zabrakło pożywienia.
Nastąpi teraz poświęcenie wieńców dożynkowych.
Gdzieś pod piłą? Pszenica.
No jak księdza biskupa wieniec.
A tu jest, tak jest.
A no właśnie, łowiec. No.
Tak ja sobie sztukę zaśpiewam to wy dopiero wychodzi.
No ale dadzą, no to stoją nie wolno, no ja już mogę śpiewać.
Śląski, ładny jest ten symbol Śląska, te cztery kolory. Lubelski, studiowałem na KUL-u.
Zielona Góra.
Tak jest. Mazowsze. 20 lat mieszkałem w Warszawie. Kujawsko-Pomorskie. Bydgoszcz, tam mam bardzo dobrego księdza, kolegę. Ryszard Kuczkowski w Bydgoszczy. Ciągle w telewizji występuje. Zachodnio-pomorskie.
Gryfinos zachodniopomorskim też wianek na głowie.
Świętokrzyskie. Dziękuję wszystkim dostojnym przedstawicielom różnych władz, różnych szczebli, różnych poziomów, a przede wszystkim różnej odpowiedzialności. Dziękujemy służbom mundurowym, pocztom sztandarowym, wszystkim, którzy wzięli udział w wspólnej modlitwie. Dziękujemy tym, którzy troszczą się o nasze bezpieczeństwo dzisiaj. I gratuluję wieńców, które miałem okazję obejrzeć. Piękne dzieła sztuki, które są na pewno zrobione z serca i na pewno chcielibyśmy przepełnieni sercami otwartymi je oglądać. Jeszcze raz słowa mojej wdzięczności i przed przejściem na dalszą część przyjmijcie błogosławieństwo. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Idźcie w pokoju Chrystusa.
Tak, bo to.